Co tam?
Potrzebuję pomocy finansowej.
Ile?
8 złotych.
No spoko.
Mam ci PayPala, weź mi wyślij.
Ja, co robisz, kurwa, czy o chuj ci chodzi?
Nie, serio. Pamiętasz, jak byliśmy w kasynie?
No.
No to już nie mam pieniędzy. A chcę obejrzeć galę za 7,90.
A jaką?
No boks.
A jaki?
No walka wieczoru Usyk Joshua.
Okej, a kiedy to startuje?
No czy gala się już zaczęła, o 23 około będzie walka wieczoru.
Okej. Kurwa, jakiś pojebany jesteś, kurwa. Przyszedłeś żebrać 8 złotych.
No tak.
Dobra, wysłałem ci.
Stary, ja nie mogę spać od 2 dni, ja umieram.
Dzień dobry.
Dobry.
Ja w sprawie ogłoszenia z Twittera.
Zapraszam do siedziby.
Pewnie.
No.
Jak się żyje?
Nie, nie, nie chcę nic kupić, kurwa. Nie dzwońcie do mnie. Mam konto w banku.
A, okej. Spoko.
No. To jest nasza siedziba.
Dobrze.
Ładna?
Zajebista.
No. I to mi się podoba. No, więc tutaj zajmujemy się przetwórstwem odzieży.
Mhm.
Praca jest bardzo prosta. Ale to bardzo.
Jasne.
Czekaj, bo tu kurwa chyba mysz jakaś chodzi. No, jednak mi się wydawało. <laughs> Hehe, mam odklejki po mefedronie. Dobra, słuchaj, sytuacja jest taka. Tam się przebierasz.
Mhm.
Albo to najpierw cię zatrudnię, kurwa. Co masz, kurwa, się nie zatrudnić. No.
O.
Tu się przebierz. Ja pierdolę. Weź se ciuchy, kurwa, tutaj od Margarity.
A tu jest babeczka, dobra, dobra, jasne.
Ja pierdolę.
Siemano, cześć, witam.
Co to kurwa jest siemano?
Dzień dobry.
No.
Dzień dobry, cześć, witam.
No dobra, no.
Można się zatrudnić, czy za bardzo?
No można, można, dobra, to chodźcie szybko, bo kurwa czas goni.
No, pewnie, że tak.
Witam.
Wszyscy, tak?
Ja na pewno. Dziękuję.
Dobra.
Dzięki też.
Proszę się przebrać tutaj u pani obok.
To znaczy, ja zatrudniony, ale mam taką sprawę, bo ostatnio jak był tutaj szef, to mówił o feedbacku, że można dać.
Biegusiem. No. No. No.
Na dole jest kilka rzeczy.
No. No.
Pierwsza to chyba taka najważniejsza. Dużo ludzi strasznie chce się tutaj zatrudnić.
No.
Codziennie kilka razy tam spamią na Twitterze.
To prawda, no. Bo my mamy porządną firmę.
Druga, dokładnie, ale jest złe wieści, bo płace się popsuły.
Jak to?
I to praktycznie no trzykrotnie.
Jak to trzykrotnie?
Tak to wygląda. Wcześniej za kurs pełny można było zgarnąć prawie 23 tysiaki, a teraz 7,5. Tak to wygląda. Jeszcze też nie wiem, czy tutaj szef pamięta, ostatnio pytałem, nie wiem dokładnie, jak to wygląda, tej restauracje z hurtownikami mają chyba jakiś taki układ czy coś, że jak się kupi od nich burgerka, to na hurtowni lepiej płacą. I u nas tak nie ma, a myślę, że można by było pogadać tam, nie wiem z kim, chyba z urzędem miasta, bo to by się przydało, prawda? Nakręciłoby to u nich trochę biznes, no i nam by lepiej płacili, tak prawda?
No tak. No tak. Dobra, to dzięki za feedback
To w sumie tyle.
i ogarniemy tutaj, żeby było lepiej.
No super, super. No dobra, to ja już nie zabieram czasu. Miłego dnia.
Dzięki. Wszyscy przebrani?
Tak jest.
To jest.
Proszę, proszę.
Tam pobieramy auto.
Jest może pan Sergio?
Może jest, może nie ma.
A poszukuję go.
U kogo tu się zatrudnić można?
A może u mnie?
A no i
O, witam bardzo
A to pan!
elegancko.
serdecznie.
Bardzo dobrze się składa.
Czekajcie, samochody wzięte czy co?
Słucham?
Musimy ten do bankomatu, bo kaucji nie mamy.
A, no to kurwa.
A to pan tłumaczy, to sam spokojnie.
No i to potem jedziesz po bawełnę, na plantację bawełny.
Mhm.
Powinniście mieć zapisane tutaj, jak w aplikacji mapowej.
Tak jest, widzę, widzę.
No i potem wracacie tutaj, szyjemy, panie szwaczki to szyją i rozwozimy na sklepy. Bardzo prosta praca.
Dobra, jasne.
Można się sugerować tutaj naszą aplikacją mapową.
Dobra. To dziękuję bardzo.
No.
Dzień dobry.
Zapisane wszystko, tak?
Tak, zapisane.
No i super, super.
O kurde, ominął mnie chyba kurs.
Jaki kurs ci ominął?
Kurs zarobkowy. I kurs jak być bogatym człowiekiem.
Kurwa, wyglądasz, jakbyś nie miał predyspozycji do ciężkiej pracy.
Bo nie mam, ja lubię tylko łatwą pracę, a to nie jest łatwa praca pewnie, tak?
To jest praca taka o. Wyglądasz, jakbyś nie miał w genach zbierania bawełny.
No kurwa. Nie mam. Zdecydowanie nie mam. Ja wolę inne rzeczy robić. Robin Banks. Na przykład.
Kto?
Robin Banks to jest moje imię i nazwisko. Robin Banks.
A, to fajnie.
Jeszcze powiedz, że masz nielegalną broń palną. Jeszcze powiedz, że ją trzymasz.
Nie mam. Żartuję, oczywiście, że tak się nie nazywam. Nie no, ja się chciałem tylko dowiedzieć, ile się w sumie mniej więcej zarabia tak w tej pracy. Tak z ciekawości czystej.
Ale to ja nie wiem, czy ja chcę się tu zatrudnić.
Ale tak z ciekawości ja pytam, jeszcze nie mówię o zatrudnieniu, tylko...
Panie Kring Banks.
Jak? Jeszcze raz? Jak? Clinic Banks? Nie.
Kring Banks. Kring on Banks.
Nie, tak to nie.
Było płakane na banku, czy nie?
Puta. Zależy kto.
Dobra, panie Bugs, królik Bugs.
Królik Bugs.
Albo pan się zatrudnia, albo się pan nie zatrudnia.
Ile się zarabia? Dużo czy mało?
Oj, sporo się zarabia.
Sporo to ile?
Wyglądam ci, jakbym kurwa jeździł z bawełną.
<laughs> To wszystko zależy.
Kurwa, z 8 koła można wyciągnąć.
Aż tak dużo? O.
Na jeden kurs.
Ile się robi jeden kurs?
Z 20 minut?
Kurde, to całkiem opłacalny biznes.
W zależności w sumie od tego, do jakich sklepów musisz dowieść, bo czasami jest bliżej, czasami jest dalej.
Okej.
Wiesz, o co chodzi.
To może wolne miejsca?
Są wolne miejsca. Zapraszam wszystkich do mojego kurwidołku. Wszystkich nowych szwaczy zapraszam do góry.
Siema.
Siema. A wy co, kurwa, nagrywacie jakiś serial o ułomnych, czy co?
Kurwa, to co idziemy? Ta, kurwa, o tobie. <laughs> Siema. Ty. O tych, kurwa. Serhito.
Klęcz.
Nie.
Klęcz.
Kurwa, ty znowu to robisz.
Klęcz.
Chłopaki.
Klęcz. Klęcz.
Nie.
Klęcz. Liczę do trzech.
Znowu to robisz, kurwa. Znowu to robisz.
Liczę do trzech.
Nie zrobisz tego. Kurwa, do przyjaciół celujesz?
Liczę do trzech, a...
Do przyjaciół celujesz?
Liczę do trzech, a już mam dwa.
Do przyjaciół celujesz. Do przyjaciół celujesz, kurwa.
Kurwa, nie obrażaj mnie, nie jesteśmy przyjaciółmi.
No to spierdalaj.
A w łeb chcesz? Nie chcesz, no właśnie, to zapraszam. Dobra. Dowodziki kładziemy na stół, ja sobie tu wszystko spisuję.
Proszę bardzo.
Za nami się znajduje pani Margarita. Od niej bierzemy ubranka.
Dobra.
Dobra.
Dzień dobry.
Witam panią.
Dobry.
Ja bym poprosił strój. Roboczy.
Co tam?
O, idealnie.
A co ty tak stoisz jak chuj po prośbę? A chuj to zestój. Jak mi kurwa jakieś nici zajebiesz, to ci wypierdolę.
Aha, nie no to ja wiem, że jestem poszukiwany. To nara.
O, zapraszam, zapraszam.
Siema.
Musimy pogadać.
Chcesz kupić auto?
Chyba stamtąd.
Dobra, słuchaj, kiedy będzie siano?
Prawo.
Jakie siano?
Bo już się zaczynam niecierpliwić.
Właśnie, można ten szybko się zatrudnić?
Chodź do góry, bo tu jakieś...
Można, można.
Zajebiście.
Ja ci powiem, kiedy będzie siano, ale to musisz ze mną iść do gabinetu, to ci wytłumaczę.
Zatrudnię tutaj tylko pracownika. Tam u pani Margarity odbierz sobie strój.
Dobra.
Siano będzie, jak je wygrasz w karty.
A, w karty, w karty. Nie, bo ogólnie...
Pokera prowadzę, kasyno podziemne.
Dobra, ale ogólnie leżysz dwie banie, nie?
Ta?
No.
Nie mam. A za co? Przypomnij mi.
Długi, kurwa.
Jakie długi, kurwa.
Naliczam procent.
Długi to jest mój fiut.
Zaczynam się niecierpliwić.
No. Ale to spoko, możemy ściągnąć dług z banku.
No i zaczynasz mówić jak człowiek.
No. <laughs> Coś tam mam, jakieś laptopy, telefon, fini, trzeba tylko kurwa jakieś klucze ogarnąć.
No to ja nie wiem, tam wiesz, ja się aspektem technicznym nie zajmuję.
Spoko, to mam coś przygotować i napierdalamy?
Ale na kiedy?
No zaraz.
Zaraz to taki kurwa duży zarazek.
Zaraz to tak plus minus 10 do 30 minut.
Mam spotkanie na mieście.
No dobra. To kiedy?
No napiszę ci, bo nie wiem, czy wrócę ze spotkania. Marokańczycy przyjeżdżają speedboatami.
Mhm. No dobra.
Będę od nich towar brał.
Spoko, mam ci pomóc?
No nie, bo ty w półświatku jesteś nikim.
Aha, no dobra, to spierdalam.
I twoja parszywa morda mogłaby przestraszyć kontrahentów.
<laughs> No dobra, dobra. Nie musisz dalej mówić. Spoko, zajmę się sobą. To dzwoń, jak będziesz wolny.
Dobra. A pracy nie szukasz?
Nie.
Byś se tutaj na bawełnę pojeździł.
Ja prowadzę klub, kurwa, taneczny, kasyno.
Bo wyglądasz... No ale zobacz, wyglądasz tak z twarzy, jakbyś miał predyspozycje genetyczne do zbierania bawełny.
Zbieram, ale sałatę. Zobacz, widzisz ten samochód? Dostałem go właśnie w rozliczeniu przed chwilą. Za karty.
Aha.
Chujowy, nie?
Tak.
Dlatego go jadę się pozbyć zaraz.
Przebiję ci oponę.
Nie strzelaj. O kurwa, no wiedziałem, już widziałem tylko tą klamę. Dobra, powodzenia w strzelaniu w oponę.
Nara. Pracujemy, pracujemy, nie opierdalamy się, idziemy.
Ta, tylko ten. Są inne ceny, kurwa, już sprzedaży.
Jeszcze raz?
Jeden kurs kosztuje 2,5 koła.
Jak to?
No.
To zaraz ogarniemy.
Zmniejszyli ceny nam.
Nara.
Na razie.
Dobra.